Analiza trendu. Trend to twój przyjaciel. Ta znana giełdowa prawda jest często zapominana przez inwestorów. Kto gra przeciwko trendowi lub niezgodnie z trendem, zazwyczaj zostaje bez pieniędzy. Dlatego tak ważne jest, abyś po nauczeniu się świec japońskich zaczął od poznania definicji trendu. Trend to kierunek, w jakim podąża cena. Jeżeli chcesz określić, jaki trend panuje obecnie na wybranym przez ciebie instrumencie finansowym lub rynku, musisz włączyć wykres. Najlepiej, aby była to jedna z platform inwestycyjnych MetaTrader cztery lub pięć. Można ją pobrać od dowolnego polskiego brokera, przykładowe linki są widoczne na ekranie. Każdy dom maklerski ma też swoje aplikacje, gdzie można znaleźć wykresy. Ważne, aby był to wykres świec japońskich. Inne wykresy nas nie interesują. Żadne dodatkowe wskaźniki nie są potrzebne do zrozumienia trendu. Wyróżniamy trzy rodzaje trendów. Trend wzrostowy, kiedy cena rośnie, trend spadkowy, kiedy cena spada oraz trend boczny, zwany niekiedy horyzontalnym, kiedy cena porusza się w pewnym przedziale. Najczęściej na rynku jest trend boczny i na nim większość inwestorów zarabia. Nie ma bowiem nic trudnego w kupowaniu po pięć złotych, a sprzedaży po siedem i powtarzaniu tego schematu w trendzie bocznym przez długi okres. Problem zaczyna się, kiedy trend zmienia się na wzrostowy lub spadkowy. Niedoświadczeni inwestorzy zazwyczaj tracą wtedy pieniądze.